Szczęść Boże kochani, Shalom Alechem. Tak jak obiecałam, e, spróbuję Wam e, dzisiaj nagrać filmik e, i opowiedzieć o kochanej mojej świętej przyjaciółce, świętej Katarzynie ze Sieny. Z Panem Jezusem, ze świętym Józefem, więc gorąco zapraszam. Posłuchajcie. Historia świętej Katarzyny ze Sieny. Chwilę odłożymy sobie tutaj, proszę. Święci. Co nam dają święci? Ufają Bogu, kochają drugiego człowieka, mają wielkie pragnienia, sprawiają, że inni chcą ich naśladować. Jeśli ich poznasz, staną się twoimi przyjaciółmi. To jest najpiękniejsza cecha świętych. Oni się stają naszymi przyjaciółmi. Zaprzyjaźnij się ze świętymi. Święta Katarzyna ze Sieny. Urodziła się dwudziestego piątego marca w wyjątkowej rodzinie. Miała wiele sióstr i wielu braci. Razem było ich, uwaga, dwadzieścioro pięcioro. Wszyscy szybko nauczyli się pomagać mamie, gdyż w domu nie brakowało pracy. Tata Kasi był farbiarzem. Rodzina mieszkała w wielkim domu nad jego zakładem w Sienie, w dzielnicy zwanej Fontebranda. Był rok tysiąc trzysta czterdziesty siódmy. Katarzyna była dziewczynką grzeczną, ale zdecydowaną. Kiedy wbiła sobie coś do głowy, trudno było ją przekonać, żeby zmieniła zdanie. Od najmłodszych lat dużo czasu spędzała na modlitwie w bazylice świętego Dominika, która znajdowała się niedaleko jej domu. Pewnego dnia zdarzyło się coś wspaniałego. Katarzyna ujrzała Pana Jezusa. Wyglądał pięknie, ubrany był w białą szatę i czerwony płaszcz. Jego głowę zdobiła potrójna korona. Pan Jezus spojrzał na Katarzynę i skinieniem głowy poprosił, by poszła za nim. Obok Pana Jezusa byli także święty Jan, święty Paweł i święty Piotr. Katarzyna zrozumiała, że to widzenie nie jest niezwykłym zaproszeniem. Nikomu o nim nie powiedziała. Za to postanowiła oddać swoje serce Panu Jezusowi. Mijały lata i Katarzyna wyrosła na piękną dziewczynę. Rodzice, jak to było wówczas w zwyczaju, sądząc, że ją to ucieszy, ogłosili, że wybrali dla niej wyjątkowego narzeczonego. Chcieli, aby jak najszybciej wyszła za mąż.
Katarzyna jednak nie zgodziła się. Wyjaśniła, że nie zamierza zakładać rodziny, gdyż swoje życie pragnie oddać Bogu. Rodzice starali się wymusić na niej zmianę zdania, ale ona była nieugięta. Poszła do swojego pokoju, ścięła długie piękne włosy i założyła na głowę welon. Rodzice uważali, że to jedynie dziewczęcy kaprys. Postanowili ją złamać. Zmuszali ją do sprzątania, gotowania i innych prac domowych. Katarzyna nie protestowała i wszystkie obowiązki wykonywała w milczeniu. Pewnego dnia tato otworzył drzwi do pokoju córki i zobaczył ją klęczącą i zatopioną w modlitwie. Wtem przez otwarte okno wpadła biała jak śnieg gołębica i usiadła przy Katarzynie. Był to znak od Pana Boga. Ojciec zrozumiał, że, nazywa, że należy pozwolić córce na realizację jej planów. W ten sposób w wieku szesnastu lat Katarzyna z błogosławieństwem rodziców wstąpiła do zakonu tercjarek dominikańskich, które nosiły białe habity. Była naprawdę szczęśliwa. Nadal mieszkała w domu rodzinnym, gdyż nie była mniszką. Tercjarki to kobiety, które postanowiły służyć Panu Bogu, żyjąc w świecie pośród zwykłych ludzi, a jednocześnie złożyły śluby czystości, ubóstwa i posłuszeństwa. Katarzyna jako tercjarka postanowiła żyć w ubóstwie, nie wychodzić za mąż i podlegać regułom zakonu dominikańskiego. Jej pokój stał się celą modlitwy, gdzie przez kilka lat spędzała niemal całe dnie. Nie chciała też spać na łóżku, ale przygotowała sobie na podłodze skromne legowisko ze słomy. Kilka lat spędziła w samotności na modlitwie. Potem miłość do Pana Jezusa zaprowadziła ją do innych ludzi. Wówczas rozdała potrzebującym nawet własne ubranie. Z miłością zajmowała się chorymi, dotkniętymi zakaźnymi chorobami, takimi jak trąd i dżuma. Nie bała się o siebie, gdyż cały czas czuła obecność Pana Jezusa i to jej wystarczyło. Codziennie chodziła do szpitala Santa Maria della Scala, gdzie leczono najcięższe choroby. Tam karmiła pacjentów, opatrywała im rany i podnosiła ich na duchu. Całe dnie oddawała się pracy i bardzo mało spała. Choć miała drobną posturę, była silną kobietą promieniującą radością, która przebijała z jej oczu i uśmiechu.
Pewnego dnia Katarzyna ponownie ujrzała Pana Jezusa. Podszedł do niej i podał jej pierścień jako symbol jej wiary. Wizja ta była tak wyraźna, że Katarzyna nie tylko podziwiała ten rubinowy klejnot, ale poczuła go także na swym palcu i zrozumiała, że jej życie na zawsze pozostanie złączone z Jezusem, który był jej miłością. Katarzyna nie chodziła do szkoły i nie potrafiła pisać ani czytać, ale tak bardzo tego pragnęła, że otrzymała od Jezusa dar umiejętności czytania. Zaczęła studiować Pismo Święte. Dzięki temu potrafiła znaleźć odpowiednie słowa, aby wyjaśnić Słowo Boże innym ludziom. Ufała Jezusowi, który ją oświecał. Do Sieny zaczęli przybywać ludzie wykształceni i znaczący. Chcieli słuchać Katarzyny, bo choć sami byli uczeni, czuli, że w słowach tej kobiety kryje się prawdziwa mądrość. Katarzyna zaczęła także dyktować długie listy do wielu ważnych postaci, do książąt, królów, cesarzy, a nawet do samego papieża. Zawsze potrafiła znaleźć mądre słowa i wartościowe rady. Napisała ponad czterysta listów, które rozesłała po świecie, a z każdego z nich biła wspaniała poezja i wielka siła. Pasja i entuzjazm młodej kobiety przyciągały do niej wielu ludzi. Tak powstała wspólnota, która pomagała w jej dziełach miłosierdzia. Należeli do niej kuzyni, przyjaciele, artyści, mnisi i tercjarze. Przybywali nie tylko mieszkańcy Sieny, ale całej Toskanii, mężczyźni i kobiety w każdym wieku, z każdego stanu, ubodzy i bogaci. Dzięki ich przywiązaniu i przyjaźni z Katarzyną nazywano ich Katarzynkami. Stała się dla nich przewodniczkiem, wzorem do naśladowania, mamą, jak ją czule nazywali, która zawsze obdarzała ich miłością i napełniała odwagą. Setki osób przybywały do niej z okolicznych wiosek i miast, aby móc ją zobaczyć i jej posłuchać, a wtedy ich serca doznawały poruszenia. Katarzyna nie tylko pomagała tym, którzy byli blisko niej, zabiegała także o pokój między miastami we Włoszech i Europie, dlatego podejmowała długie podróże. Odwiedziła Pizę i Montalcino w Toskanii, Awinion we Francji, wreszcie i Rzym. Podczas jednej z podróży dotarła do Varazze, miasteczka w Ligurii, dotkniętego wówczas dżumą. Było tam wielu chorych i umierających. Dżuma to straszna choroba, która niesie ze sobą ogromne cierpienie. Tylko nielicznym udało się przeżyć. Katarzyna prosiła Pana Jezusa, aby zechciał ocalić chorych. W czasie modlitwy promieniowała światłością, jej twarz błyszczała. Pan Jezus spełnił prośby Katarzyny i w krótkim czasie wszyscy mieszkańcy miasteczka wyzdrowieli.
Życie Katarzyny było niezwykłe. Dzięki swym dobrym uczynkom, szczerości i sile swych słów wiele osób doprowadziła do Jezusa, a inne zostały napełnione radością i pokojem ducha. Imię i święto. Święta Katarzyna ze Sieny jest patronką Włoch i Europy, a także jedną z nielicznych kobiet, które zostały doktorami Kościoła. Jej imię pochodzi z języka greckiego, a oznacza kobietę czystą. dwudziestego dziewiątego kwietnia wspomnienie. Tak Cię kochamy, święta Katarzynko ze Sieny, tak bardzo Ciebie kochamy. Tak bardzo Ciebie kochamy. Módl się za nami. Szczęść Boże!